O, tutaj nasza kopara i tutaj nasza łódka. Siema, tutaj Prosek i dzisiaj będziemy rozbierać część tej kopary, żeby, poka- żeby bo będę wam pokazywać, jak pracuje. Zdejmij łódkę, Alex. I Alex YouTube też jest. Yy, zdejmij.
Siema widzowie. W następnym odcinku podamy...
Ale zdejmij łódkę, zdejmij łódkę.
Okej.
Dobra, zamykamy drzwi. Dzisiaj jeszcze zacz, ym, nic w komentarzach nie piszcie, bo mamy wyłączone. Jak zawsze, żeby nie, nas ludzie nie hejtowali. Ym, wstawiłem też ym, zdjęcie, że nie zdjęcie, ale że filmik dzisiaj wcześniej, jak grałem w Roblo- jak ja grałem z Robloxa z moim kolegą Sanią ym, i graliśmy w symulator budowania domu.
Ej, i jakby co ludzie, ym, po, w następnym odcinku podamy numer telefonu, będziecie mieli w nas, nas w es em esach, może zadzwonicie do nas. Em, W es em esach wyślijcie nasze zdjęcie, wte, wasze zdjęcie wtedy i wydrukujemy je i wyślemy znowu do was.
Później w następnym odcinku ym, po prostu ym, pokażemy was i też ogłaszam giveaway. Ym, mamy na to nie,
Telefon, znaczy AirPody, AirPody moje, bo i tak ja ich nie używam.
nie, AirPody to za dużo. Ogłaszam giveaway, ym, termin do dwudziestego maja, no bo nie, przesadziliśmy, do pierwszego maja. Do pierwszego maja ci, którzy oglądają nasze filmiki, to ym, podamy w następnym odcinku, czyli jutro. Ym, w następnym odcinku podamy nasz numer telefonu, mój i Aleksa. Ym, I po prostu możecie nas napisać, zadzwonić, zadzwonić i powiedzcie, że chcemy to i to. Ym, jeszcze nie mamy swojego sklepu, ale ym, oddajemy. Ojej, poczekajcie. To może trochę chwilę zajmę. Zająć, gdzie to było? Gdzie to było?
Jakby co ludzie, ja oddaję moje AirPody, których w ogóle nie używam, nie rozpakowałem.
Giveaway do wygrania to jest do wygrania. Ym, AirPody są do wygrania akurat. Ym, ym, jakby napiszcie do nas ym, ten. Musicie namówić ym, jak najwięcej osób do, do, do zasubskrybowania naszego kanału.
I żeby wygrać, dajcie lajka i subskrybujcie i z dzwoneczkiem.
I w, tak, i dzwoneczek kliknijcie. Już ym, ogłaszam duży, duży sukces jak na nas. I mamy ym, jedną subskrypcję. My nie możemy subskrybować naszego kanału, czyli to ktoś inny zasubskrybował. Prawda, Alex?
A dopiero z- zaczęliśmy w weekend.
Tylko trzy, tylko trzy filmiki.
A nie, nie chyba, nie, nie chyba wyłączam tego.
I na jednym mamy dwanaście wyświetleń.
No ale to na pierwszy dzień to dobrze. A my chcemy sto siedemnaście wyświetleń dziennie, żebyśmy zarabiali dużo.
No.
Więc poproszę.
dziewiętnaście dolarów na rok. Cześć, Maksiu.
Na miesiąc.
Nagrywamy filmik. Ym, nagrywamy filmik.
Daj mi. Zaraz, ale my nagrywamy.
Okej. Pierwsze. Będziemy ym, rozkładać.
I drugi filmik ym, oddaje tysiąc złotych.
Poczekaj. Nie, nie, nie.
Dobra, pięćset.
Dobra. Tutaj mamy tą koparę. Tutaj.
Nikolas, pięćset złotych, patrz na mnie.
Dobra. Dobra, oddajemy pięćset złotych. Tutaj się tak rusza.
Jeś, jeszcze łódkę.
Macie tutaj konstrukcję. Maksiu, łódka będzie za chwilkę. To ramię. Tutaj mamy oto. Spróbuję. Tutaj też będziemy zaglądać coś. Tutaj jest oto.
I Nikolas, pokaż to. Ym, I patrz, jak to kręcimy, to to się podnosi.
I a to to
To na razie się troszkę popsuło, bo Nikolas coś zrobił.
tak. Przypadek odpadła część. Okej. Tutaj mamy te. To się odsuwa. Krzesadzenie to się odsuwa. Drzwi łatwo odczepić.
Nikolas, ja wiem dlaczego, bo to trzeba trochę...
Jezu.
Zrób to, tak?
I łatwo przyczepić. Ym, to się nie otwiera, ale tylko sobie tak otworzyliśmy. Ym, trzymaj, spróbuję to odczepić.
Lepiej nie. I jakby co, Maksia łódka, znaczy nie Maksia, tylko nasza.
Moja.
Nikolasa. Spróbuję odczepić. Patrzcie. To się otwiera. Tu można to przesunąć do przodu i do tyłu. Tu jak się jeździ, to to idzie w, w górę i w dół, ale na razie nie rusza się. To jest taki samochodołódka. Rusza się silnik, są koła, więc zasubskrybujcie,
I wracamy
Daj mi
bo
teraz do...
jeszcze otwierać.
kupujemy dużo, bo kupujemy dużo Lego i Playmobilów.
I ten filmik nie jest sponsorowany, sami to wszystko kupiliśmy, sami zbudowaliśmy. Tutaj mamy tą kabinę, tylko że od... Yy, no, jakby to powiedzieć... Yy, czasami mam, czasami po prostu nie tak, nie mogę spamiętać wyrazów po prostu. Yy, ten... Odczepiona, o, o, przypomniało mi się.
Właśnie dlatego nie jestem dobry z polskiego.
A ja z matmy jestem najlepszy.
Mm. Tak myślisz.
Przynajmniej jeśli jesteśmy na kwarantannie, to raczej w domu nie, ra- nie radzę sobie tak dobrze.
Kto by... Nie jesteśmy na kwarantannie, tylko jesteśmy, tylko jesteśmy na izolacji.
Czyli tak jakby kwarantanna.
Nie. Kwarantanna to coś innego.
Oglądaliście Andrzej Duda na TikToku? Bo ma cztery przecinek sześć milionów wyświetleń. No to jakoś dużo na razie. Bardzo fajny i jeszcze Lewandowski stawił bardzo dużo filmików ostatnio. I polecam. Taki youtuber jest Poke, P O K E. On nagrywa, no i on jest bardzo, bardzo fajny na Bloxburgu w Robloxie.
To będzie Dragon. Nasz ulubiony.
Ja, ja też gram w Bloxburga, nagram odcinki na komputerze, ale, ale najpierw musicie zasubskrybować i dać lajka. Albo nigdy wam nie pokażę mojego konta i nie wydam Robuxów dla was. Jak nie zasubskrybujecie i nie dacie lajka. Więc idziemy do środka.
Dobra, poczekajcie. Ostatnią część, którą gdzieś zgubiłem. Teraz powiemy się, że ach ten, Achtung ten Nikolas.
Patrzcie. W środku wygląda tak na razie. Później wam rozłożymy dla was.
Nie, nie będziemy rozkładać, bo to będzie za trudno, ale może, tylko może dla was, tylko dla filmiku.
Dobra. Koła są tak skonstruowane. Dasz mi? Dasz mi?
Poczekaj, Maksiu.
Ale tylko tą część, żeby było wyraźniej widać.
Dobra, tego się nie da odczepić od tamtego. Czasami nie zapominam, co da się odczepiać, a co nie. Wy też tak macie? Jeśli tak, to po prostu napiszcie do nas. Będziemy włączać komentarze, bo ludzie, pamiętajcie, mogą nas ciągle hejtować. No i tak to jest. Normalnie. Że co? Łódka się przewróciła? Mm.
Teraz łódka. Dobra.
Okej, pokazywał, pokazywał, pokazywał wam, czy to się otwiera?
Tak.
No. Fajne to jest.
O, Maksio pana zgubił.
Jak wpadnie ludzik,
I to jest taka, taka łódka, ym, samo, samochodołódka, bo ym, tu są koła, kręci się. Ym, jest silnik, więc jak te koła się ruszają, to się kręci. To jak powiedziałem, że się podnosi, to teraz właśnie, właśnie coś nie działa.
bo to tylko może jechać na lądzie.
Oj, patrz, patrzcie. Ym, zaraz będzie.
Nie przechylaj tego tak. Patrzcie, po prostu jedzie.
Ale nie, coś teraz nie działa.
Czekajcie.
Coś może jest źle.
Dobra, czasami tak się zacina, ale...
Ej no.
Dobra, nie, udaję fake płacz.
Naprawić to dla was, ale to w przyszłym odcinku.
Dobra, odwiedźcie mój nasz TikTokowy kanał. Mój się nazywa Nico G M. Ym, no, mam...
A jak się zmienia imię?
Później ci pokażę.
A ja na razie Alex Fancini, ale później zmienię na Alex YouTube.
Dobra. Odwiedzajcie nasz kanał regularnie. Kliknijcie ten czerwony guziczek. Jeśli nie odróżniacie kolorów, to tam będzie napisane subskrybuj. A jeśli nie umiecie czytać, to... Ym,
Kliknijcie go i z dzwoneczkiem.
tak. Ym, jeśli nie umiecie czytać, to będzie czerwone. Jeśli macie oba, to macie problem. Yy, I też wtedy
A ja... ja...
ukradniemy całe wasze robuxy i gemy z Brawl Stars, jeśli gracie. My gramy tylko dla YouTube'a. Ym, tak naprawdę ja już przestałem grać, ale tylko będę nagrywał na filmiki.
Ym, y, przestałeś grać?
I to...
Ja będę nagrywał Battlelands w Robloxa, ale w Brawl Stars też mam czternaście tysięcy Robuxów, ale nagram, jak stworzę nowe konto i będę nerdził. I wbiję sobie trzysta pucharków w jednym filmie.
No, też mam nowe konto, więc będziemy grać z Aleksem YouTube na moim nowym koncie. Tam mam Prosek dwa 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 dwa. Dołączajcie do naszego klubu, do naszego klubu Dziwny Świat, tak.
Dziwny świat.
sto pięćdziesiąt osiem tysięcy
Większość ludzi się odłącza, ale wy się nie odłączajcie, proszę.
plus, plus.
Be, może
Będziemy też robić giveaway, będziemy ogłaszać giveawaye i na Brawl Stars i też będziemy różne fajne eventy.
w, Ro, w Robloxa.
Ym, dodajcie nas do friendów na Robloxie. Ym, I to...
I w Brawla.
O, tak, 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 tak.
Ja, ja skasuję większość moich słabych znajomych, oprócz Maxi Konto, bo on ma tylko tysiąc trzysta pucharków.
Mhm. I ma kruka. Nie, my go nie kupiliśmy. kupiliśmy. Ma Jackie, Gina i kruka.
Wiem, on ma bardzo wielkie szczęście, a tylko
No to ja nie mam... To ja dropnąłem Gina, jak miałam pięć tysięcy, a kruka jak miałam dziesięć tysięcy, a Jackie jak miałam trzynaście tysięcy.
e, czternaście.
No bo my jesteśmy pro... bo my mieliśmy prosami. My ma... jesteśmy prosami, jak dropnęliśmy Jackie.
I Max jest o sześć lat różnicy ode mnie. A od Nikolasa osiem.
Wow!
Odkryłem Amerykę, co?
No, bardzo. Wiem, że... Wiem, że teraz um, ten filmik um, miał się nazywać, że będzie się nazywać, bo przecież nazywa się.
Nazywa się um, Rozbieranie Lego Technik. Że...
Sam jesteś rozbierany.
<laughs> Dobra, nie, żartuję. To będzie Lego Technik i gadanki. No bo co?
Pogadanki.
Pogadanki. Cht. Jeśli nie macie kanału na YouTube, to ym, po pierwsze ym, możecie edytować wideo. Ym.
Nikolas mama lub tata idzie i na nas nakrzyczy.
Nie. Oczywiście nie myślę, że nagraliśmy ten filmik nielegalnie. Po co, czemu ja tak robię?
No właśnie, dziwaku. Bo ty stworzyłeś dziwny świat, więc jesteś dziwakiem.
O właśnie, bo taki gościu Wisienka dołączył do naszego klanu i powiedział elo dziwny z znakiem zapytania, a później powiedział nara.
A taki jeden, z, pamiętasz tego z bloka?
O nie.
Wszyscy go reportowali.
Tak, nie jestem już, szkoda gadać.
No. Gdybyście to widzieli, to byście sami.
A, a ja nie robię kopalego. To patrzcie tutaj. Ja się powiem po prostu troszkę i ja tutaj chowam. No.
Bardzo ładnie. Nice.
No, no i bebe.
Dobra, nie wiem.
Nikolas, patrz.
X D B K.
No.
Nice. Będziemy też giveawayować nasze zinksy.
Różnicy.
Tak.
Mamy złotą dynkę.
I złoty kapelusik.
Mamy wszystkie złote.
No. Tylko będziemy tylko... Nie będziemy...
Wszystkie zinksy. No, może jedno.
O, może nie wszystkie. Oprócz złot... Na bank złotych nie będziemy giveawayować.
Będziemy, bo mamy kilka powtórek.
Nie. No to będzie... Później będziemy się wymieniać na... Na przykład na ten. Yy, bo mamy, nie mamy tylko tego jednego Zinksa, tego... Jak on się nazywał?
Tego z piątej serii czy z czwartej.
Nie, tego... Nie mamy tego śmietnika, czy tam co to było z trzeciej serii.
Mhm.
I z czwartej nie mamy ym, jednego złotego, czy tam dwóch.
Może jak wszystkich będziemy mieć, to będziemy jeszcze kupywać.
I jeszcze nie mamy...
Ym, ym, będziemy jeszcze kupywać. Ym, jak dostaniemy złote, to będziemy wam dawać.
No i jeszcze, bo nie mamy... Ym, z czwartej serii nie mamy tylko dwóch złotych Zinksów i ym, tego elektro.
Dużo zinksów.
Już nie pamiętam, nie mogę wszystkich nas pamiętać, ale mamy wszystkich z pierwszej, wszystkich z drugiej, wszystkich z trzeciej, oprócz tego śmietnika czy gazu, co tam, co tam dla was to jest. I trzech z czwartej nam brakuje. Bardzo dużo Zinksów mamy. E, tylko, że y,
Bo ja nie daję stówy za Poczekaj, gdzie moja karta Empik? Ja chcę coś kupić dla widzów.
No, wow, wow, wow. Um, tak, nasz ten. Będziemy też projektować nasze postery, że posters, they are in English. Um,
Kupić wam coś, kupić wam coś, czy wam dać?
kupić. Piszcie do na S M S-y do nas albo pod komentarzem innych filmików. Piszcie filmik, technik i pogadanki, dwukropek, bla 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 bla.
Chcę dostać tą kartę i za... musicie zasubskrybować i dać lajki na wszystkie, na, wszy...
Tak, musicie.
na wszystkie.
My możemy, my mamy podgląd, kto subskrybuje, kto nie, kto daje lajki, ile procent z, z tych, ile procent z tych, co odwiedziło nasz kanał, zasubskrybowało, a ile nie. Na razie, zejdź z tego. Na razie dziewięćdziesiąt osiem procent.
I na razie kończ, bo szesnaście minut trwa ten filmik.
No to?
Chcecie kartę?
Dobra, przestań. O, byłem w trakcie mówienia, że ym, za tydzień, że za tydzień powinno, może za dwa, będzie ym, już gotowe, będą nasze ym, ten plakaty.
Że
Ym, ja jestem Prosek, Alex YouTube i Maxi Gaming.
kto by tego nie wiedział. Mówiliśmy to na początku, no.
A,
Nie.
Dziwaku.
a tutaj jest tutaj.
Mówiliśmy to na początku? Co?
Nie bądź taki dziwny, bo jesteś dziwny, bo stworzyłeś dziwny świat, dziwaku.
Toż cztery brzy... Poczekaj, jeszcze raz powiedz.
Jesteś dziwny, bo stworzyłeś dziwny świat i jesteś najdziwniejszy z świata. Ale to tak nie widzę. Nie powiedziałem tego tak, bo nie pamiętam, co przed chwilą powiedziałem.
<laughs> Ciekawe. Ale aż trzy przekleństwa. Jednym...
Nie przekleństwa.
Tak dziwak to.
Ej, Nikolas.
Nonchalant. Co?
Nie, nic. Mogłem zostawić, jak Maksio mówi, uwierz.
O tak. To byłoby dobre. Ej, w sumie możesz airdropować to do mnie i wtedy <laughs> wiesz.
Nie, bo mama nas zabije.
O, w sumie. Dobra, nie będziemy tego robić, ale to było mega śmieszne. Nie będziemy nawet mówić, co to było. Wtedy mama nas...
Może przez es em es-a. Albo nie.
No, no.
I później skasuję. Bo mama nas zabije.
Nie, nie zabiję. Tylko oderwie nam głowy. W sumie to zabicie.
A wie, wiecie, kto jest najbogatszym
Ale...
Tutaj jest, tutaj jest pupa.
youtuberem świata? Siedmioletni chłopak.
No, że z dwa tysiące dwudziestego, ale...
Tutaj jest na telefonie Pukuś Gaming.
No.
Mhm.
To proszę Alusia Pukuś.
Jej, Pukuś Gaming.
Mm, I też um, właśnie...
I tutaj jest kot gaming. I on ten.
Dobra, ale... Dobra, um, co ja mówiłem? Zapomniałem.
Że jesteś dziwny. Że pokażesz nam kole- że pokażesz widzom kolekcję rysunków.
A, tam, że tak naprawdę... O właśnie, dziś teraz też pokażemy kolekcję wam naszych rysunków.
A do mojego pokoju.
Brawl Stars.
Leniuch, bo do mojego pokoju nie pójdziesz. No.
Pójdę.
Dobra, to chodź.
Najpierw do mnie. Tu jest Jean, Tara, Tick, M z była za mała, Pan P, Mortis,
Molki,
Jessie,
Jesse,
Poco,
Poco,
Marshmallow wybity,
Marshmallow, Spitzy, Marshmallow,
Marshmallow, głowa Cristiano Ronaldo
Głowy marshmallow,
i Max i B.
Max i i i
Teraz do mojego pokoju, bo masz szał.
I jeszcze idziemy do mojego brata pokoju.
to
To najpierw to.
Scars Battle Royale Fortnite. Nie za bardzo widać napis Battle Royale, ale to nic. Sandy, Kiełek, Nocny Mecha Kruk, Bye Bye, Bibi, Bull, Carl, Leon i Spike.
Bibi, którego ja mam.
Spike? No właśnie.
Tylko brakuje mi Leon, Pan P, um, Mor... Nie, Mortisa ja mam.
A mi brakuje, mi brakuje ten.
Mi tylko trzy postacie. Kiełek, Mort... Um, Kiełek, Pan P i... Kto to?
A mi Leon, Spike, Pan P i...
Ty masz Leona.
A. A! Zapomniałem.
Kupiłeś z tego.
Nie.
Za sto...
Dobra, <laughs> już przestajmy. Bo to nie, nie, nie wypada się kłócić yy, podczas filmiku.
No to do widzenia. Żartuję.
No to jesteśmy. Ym, to ja tylko nie mam Sandy, Spike'a i Pana P. I Kiełka, czyli cztery postacie.
daj, daj, mi, daj, mi, daj, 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 mi, daj, mi,
A Alex nie ma Leona, Pana P i Kiełka. Ale aż sześciu mitycznych? Co to za szaleństwo? Mogli przynajmniej rzadkiego dodać. No to, yy, to by było coś.
Ty jesteś, yy, co to było coś.
<laughs> O, dochodzi nowy skin. Będę... Um, o, i też giveawayujemy Robuxy i gemy.
I nowy skin.
Zasubskrybujcie pod kanałem. Donatujcie nam hajs, a później my za ten hajs kupimy dla was gemy.
Poprzydasz mi większa.
Ale nie, my, my jeszcze do tego dodamy, jak zdonatować nam hajs, to my jeszcze do tego dodamy pięćdziesiąt złotych od nas.
Ah. Mhm. Dobra, to to chyba już będzie koniec na nasz filmik, prawda, Maksia?
Tak. I rakieta jest.
Wszystkim to
No, no. Dobra, ym, no to narka, widzimy się.
Jestem buziaczka.
Pozdrowienia od Proska, Alexa YouTube, Maxi Gaming, Kotek Gaming, Pukuś Gaming i widzimy się jutro.
inni i inni.
Jutro będziemy grać w Brawla i Robloxa, dwa filmiki, jak zwykle każdego dnia. Pa, pa!
Robla!
No ej! Zepsułeś mi koniec! Dobra, papa. Aaaa! Czy ty się nie chce zatrzymać?
Dobra, Nikolas, zatrzymaj. Naprawdę.
No nie mogę!
Dwa razy na to nacisnij.